Witajcie, ogrodnicy, ogrodniczki. Weekend się zbliża, sobota już jutro, więc wychodźcie do ogrodów. My jesteśmy już dzisiaj i patrzymy sobie na efekty oprysków e, brzoskwini, bo sporo jest komentarzy, że wasze brzoskwinie po prostu bardzo mocno ucierpiały. A zobaczcie, u nas był oprysk w dobrym momencie wykonany Syllit sześćdziesiąt pięć W P i zobaczcie, jest tej e, kędzierzawki, ale powiedzmy sobie jest dziesięć procent, tak? Pokaż może tutaj, Ania. O, takie są objawy, tutaj dokładnie widać, tak? No ale jak zobaczymy na przekroju całego drzewa, to jeszcze raz powtarzam, naj, najbardziej tam jakieś czubki, tak, gdzie, gdzie naprawdę trudno było dostać.
Mhm.
I to widać, gdzie Syllit nie, nie upadł, tam po prostu, e, tak, tak, na górze szczególnie, tak, no ale mówię, nie jest, nie ma tragedii.
Widać. O, tam o pokażę na górze.
Większą tragedią teraz na chwilę obecną jest, żeby ten przymrozek jeszcze nie, nie dobił tych zawiązków, które teraz są, bo naprawdę te przymrozki dla brzoskwiń są bardzo niebezpieczne. Podobnie jak dla mini kiwi czy dla winorośli. Także u nas na Podlasiu troszkę te straty są, ale myślę, że no jakiś tam część tych e, brzoskwiń doczekamy. Na pewno będą relacje. I cóż, moi drodzy, teraz jak wam e, ta kędzierzawka już poszła, to za bardzo zrobić dużo nie możecie, tak? I prawda jest taka, że teraz po prostu dobre nawożenie i czekamy na efekty. Możecie dać popryskać miedzianem na jesieni, ale taki dobry oprysk to u nas na po prostu kalendarzu oprysków byście zobaczyli, tak. Zresztą z filmików naszych też zawsze um, informowałem was o tym terminie, że kiedy właśnie pękają pąki, to już ostateczny termin e, bezlistny, jeszcze jak listki nie było, teraz już jest za późno i teraz po prostu zbieramy owoce tego naszego zaniedbania, tak. Także pamiętajcie o opryskach, e, brzoskwini są konieczne. Wchodźcie na naszą grupę, to Sobota na Działce.
A, a mówię, żeby nawozić, żeby wzmocnić drzewko, tak? Żeby sobie radziło po prostu dalej.
Tak, no nawet teraz y, takie duże oczywiście u nas już nie, ale jak macie małe drzewka już porażone tą kędzierzawką, y, też nie widzę w tym sensu.
A zrywać liście te chore?
Nawet jak liść jest porażony, zawsze on trochę asymiluje, tak, wzmacnia drzewko, więc niech on sobie już opadnie spokojnie i teraz już za bardzo nic nie możemy zrobić, tak. Nawet opryski niektórzy, niektórzy robią, tak, ale to już efekt jest bardzo ograniczony tego oprysku, więc nie polecam oprysków. Po prostu trzeba robić wszystko tak jak trzeba, terminowość zachować i po prostu będzie wszystko ok. Jak widzicie, oprysk musi być bardzo dokładny, bo też troszkę tam myślałem, że jest bardzo dokładnie opryskany, a jednak są miejsca, w których kędzierzawość liści brzoskwini i nektaryn się pojawiła. Ale to nic, zobaczmy, no jakieś może, zobaczcie, myślę, że trochę będzie brzoskwini.
Nie, i tak w tym roku nieźle.
A zobaczcie, ten przymrozek jak wy, wybije połowę, <clears throat> to i tak będzie dużo. Nie będzie trzeba prze, robić przebrania prze, zawiązków brzoskwini, bo też taki, pro, taki zabieg trzeba robić, jak jest za dużo, to też jest niedobrze, moi drodzy, więc nie jest źle. Wchodźcie na sobotę na działce kropka com kropka p l na nasz sklep, tam jest planer do nabycia, dwadzieścia złotych, cena myślę przystępna, warto kupić trzydzieści pięć stron i tam macie dużo informacji, nie tylko planowanie e, prac na poszczególne miesiące, ale właśnie jest też rozpiska o opryskach, czy to na brzoskwinie, czy na jabłonie, czy na grusze, czy na inne rośliny, więc warto, myślę sobie, takie coś nabyć w postaci pliku. Zamawiacie po prostu na dostawa darmowa jest oczywiście, więc wybieracie tu opcję darmowej dostawy i po prostu sobie ściągacie na własny telefon, czy na komputer, czy na tablet, na jakiś nośnik cyfrowy. I to tyle, moi drodzy. Widzimy się już na kolejnym odcinku. Piszcie w komentarzach, jak u Was brzoskwinie, czy przetrwały, czy ma, mają duże straty macie. No i po prostu wspierajmy się, informujmy się, jak u nas to wygląda. Cześć!